Kolejne spotkanie, spotkanie z innym, poświęcone będzie tym razem byłej Republice Związku Radzieckiego. Wybierzemy się mianowicie do Azerbejdżanu. Moim gościem będzie Paweł Laufer, filozof, pisarz, publicysta, w tej chwili doktorant na Wydziale Filozofii w KUL. Paweł, oprócz tego, że podróżuje, prowadzi dział wschodni miesięcznika Kultura Enter, współpracuje też z wieloma innymi czasopismami. Jest laureatem Nagrody Kulturalnej Radia Lublin, Żurawie 2000 oraz Nagrody Kulturalnej Prezydenta Miasta Lublin. Paweł jest również autorem dwóch książek: Miasto na prowincji i Buty Mesjasza, traktat o podniesieniu rzeczy zdegradowanej. Podczas prezentacji Paweł opowie o sytuacji politycznej w Azerbejdżanie, o wojnie o Górny Karabach, o stosunkach z Rosją i Zachodem, rzeziach Ormian, również opowie troszeczkę o azerskich Sprawiedliwych Wśród Narodów Świata, a na pewno również o Polakach mieszkających w Azerbejdżanie. Serdecznie zapraszam. Paweł Laufer, Alijewstan, kraj aksamitnego reżimu.